Cześć, siemano, z tej strony Fan Brawl Stars. Dzisiaj gramy w Brawl Stars i dzisiaj dobiłem trzynaście tysięcy i jedną, jedną skrzynkę mam. Będzie opening, mam dwie skrzynki, jedną big boxa i mega boxa. Teraz to zagramy. No wiem, że chyba nie dostanę tych żetonów, bo mało mi brakuje. No ale mam zero tych żetonów, więc... Mm. Nie. Nie, wszyscy mają Star Power. Nie, będzie, będzie mi ciężko. Bo ja mam jedyny chyba Star Powera. Chyba jedyny tylko. Frank, Frank to chyba... Da, da. On ma już dziesięć tysięcy H P, więc wow. Bez żadnych power cubesów, bez żadnych jakichś e, sztuczek. A, bo mocno bije. Ja nie mam Star Powera, więc no... Oni mają już na dziesiątej mocy, więc już więcej biją, mają więcej H P. Ja mam w tym momencie cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt. No i postaram się, żeby ten... Próbuję piłkę. Próbuję piłkę. Jezus. Nie da się. Za, za mocni są, po prostu za mocni. Nie wiem, czy to wygramy w ogóle. Nie wiem, awkę? Awka? To awka. O nie! Nie, nie. Nasz, nasz team chyba trochę tak bym powiedział nie ogarnia. O, obroniłem to, obroniłem to. Trochę bez sensu, że nie mają ulta, ale... Okej, mamy kolejnego. Więc może być spoczko. Wszyscy tu na obronie są, więc... No. No nie! Jezus! Zawsze, bo rozwali coś. Jeszcze mówi bo. Bo, bo. Bo co? Jezu, oni mają star powery. No my nie damy sobie rady. Jezu, nie. Nie, no dobra. Nieważne. Przegramy. No dobra. Albo nie. Yy, yy, aha. To słabo.
Słabiutko. Chyba bym chciał, chciałbym... A ile do Mortisa? dwadzieścia. No to, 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 to chyba damy, damy radę, kurczę blade. Zostawcie lajka w górę i subskrypcję na kanale. Dobijamy pięćdziesiąt subskrypcji, więc na pięćdziesiąt subskrypcji będzie live z Robloxa albo nawet z tego. Robloxa. No nie, no mamy awczących. No gościa awczą. Jezu, z botami już gram. Czemu taki los? Widzieliście, jak zabiłem? Kurde. Kozak. No mówię, że to bot. Nie. No ja nie lubię z takimi graczami grać. Jak jesteście dobrzy w Brawl Stars, to napiszcie swój kod I D, dodam was do znajomych, bo jak widzicie randomy, to wtedy nawet nie ogarniają swojego życia, nie? Dopiero w Brawl Stars, więc... Aj. No nie wierzę, no i... Zobaczycie, że to były boty. O, o, jednak nie. No ale sami widzieliście, jak oni ten... No i niestety, no ale... Mm, tutaj, no jak widzicie, no mam, miałem trzynaście tysięcy, tutaj mam te i tutaj, więc no próbuję, to dobra, nieważne. Zaczynamy opening. Jeden przedmiot. Wow, pięć gemów. Dawno mi gemy nie leczyły. To boję, że... O, trzy gemy, co się dzieje? Dobra. Co mamy? No niestety nic. Żeby coś z megaboxa było, proszę. Nie, pięć. Aj. O i osiem gemów, bardzo dobrze. Dobra skrzynka. Myślałem, że Bibi wyleci albo coś. A w ogóle ile mam procent na Bibi? Na jakby na... Ojej. Na, epic, na epickiego, tak, epicki. Yy. zero przecinek pięć sześć dziewięć sześć. No to dużo. Na legendę... Aha, to jest gadżet. Na legendę mam... Nie. To jest... Nie znam moc jeden procent, gadżet dwa procent. Legendarny zadymiarz zero przecinek zero sześćdziesiąt sześćset pięćdziesiąt, więc... No myślałem, że coś będzie lepszego. Niestety no, Megabox mnie zawiódł. No niestety.
No szkoda, no. Chciałem jakąś postać w końcu, bo od tego Leona nie można, nie mogę żadnej jakby żadnej postaci trafić, więc yy, zaraz skończymy. A, yy, jest maraton co tydzień, tak, ale jutro nie będzie odcinka, bo nie mam czasu jakby, bo mam remont w tym. O kurde, on mnie podjechała prawie. Mam le- tego remont w... Mam remont po prostu i teraz jest przerwa, jutro nie będzie, jakby tata miał przerwy, więc będzie robił tutaj. Więc no. No dobra, Crow ma y, mecha kruka chyba, bodajże. Dobra, mamy dwie legendy, to, to nawet może być spoczko. Dzisiaj rano się spotkałem z trzema legendami. Aj, zauważył mnie. Najgorzej. Ale nas porobił Mortis. No nie. No czemu ja zawsze mam przegrane te? No ja nie wierzę w to. Dobra. No nie, no. Ja nie wiem, co oni... Wiecie, jakie to są boty? Ja nie wiem, co to jest w ogóle. Bot, człowiek, gracz. Ja nie wiem, no patrzcie, jak oni grają. Ja w to nie wierzę. No Jezus, oni mają star powery! No Jezu. No dobra, kończymy. No wiedziałem, że jeden bot jest. Ten Crow. Dobra. No myślałem, że wygramy, ale nie wygraliśmy. Trzymajcie się ciepło, no i cześć.